Witam słonecznie w majowym ogrodzie. Po zimnych nocach i dniach nadchodzą te cieplejsze, więc będziemy mieć wymarzoną, ciepłą wiosnę. Już teraz kwitnie coraz więcej kwiatów, a mnie czarują floksy szydlaste, które odmłodziłam rok temu. I teraz mam dywan z 1000 drobnych kwiatów. Ale myślę już o tym, że kiedy zacznie się lato, to zaczną kwitnąć dalie, które sadziłam do gruntu w połowie kwietnia. Prawda, jak ten czas szybko płynie? Dziś jest już 13 maj. Zaraz pokażę, jak one wyglądają teraz i sami ocenicie, czy warto było je sadzić już 3 tygodnie temu. Mamy dość dziwną pogodę tej wiosny. Przez ostatni tydzień temperatury były nocami w pobliżu zera, co mocno przyhamowało wegetację roślin. Dlatego tulipany nadal pięknie wyglądają, a ja mam czas na przemyślenie, czy zostawić je w tym miejscu do przyszłego roku, czy też wykopać, bo mają przepiękny, głęboki kolor, choć są bez nazwy, ponieważ kupowałam je na wyprzedaży. Dzięki prognozom pogody starannie się przygotowałam na te spadki temperatur, by w tym czasie zapewnić niektórym daliom oraz hortensjom ogrodowym odpowiednią ochronę przed zimnymi powiewami północnego wiatru. Wszystkie hortensje ogrodowe okryłam grubszą białą włókniną. Wyglądały przez te kilka dni jak babuleńki owinięte ciepłymi chustami, co nawet ciekawie wyglądało. Ale to nie wygląd był tu ważny, a fakt, że ich kwiaty są na pędach zeszłorocznych, a te niestety nie są odporne na niskie temperatury o tej porze roku. Zimą, kiedy nie mają zielonych przyrostów, to nic im się nie może stać. Ale teraz, kiedy wegetacja już dobrze ruszyła, to okryłam je grubą włókniną. Tylko na te kilka dni. Te hortensje ogrodowe, które rosną blisko budynków, jakichś wysokich drzew, w zacisznych miejscach, a do tego od strony południowej, nie wymagają takich starań. Natomiast u mnie jest teren otwarty i przewiewny, więc bez wiosennego okrywania mogą nie kwitnąć. Wspominam o tym, ponieważ tak właśnie jest, że hortensje ogrodowe dobrze wytrzymują bez okrywania bardzo srogie zimy, ale już wiosenne, zimne noce, chociaż jedna taka z nich może być przyczyną braku kwiatów w nowym sezonie, który dopiero się zaczął. Staram się już nie powtarzać dawnych własnych błędów, które doprowadziły, że pozbyłam się tych wspaniałych roślin z ogrodu. Miałabym teraz 18-letnie okazy, a tak mam dopiero 2-3-letnią młodzież. Teraz więc robię wszystko to, co konieczne, tanim kosztem, by cieszyć się widokiem roślin o pięknych i dużych kwiatach, kwitnących wspaniale przez całe lato.
Prognozy pogody mocno to ułatwiają i warto działać, co wcale nie znaczy, że jest to 100% gwarancja, ale jest to na pewno ogromna szansa na sukces. I do tego jeszcze taka ogrodowa loteria podnosząca adrenalinę. A do tego powtarzalna co roku, każdej wiosny. Bo jednak bez okrywania czymkolwiek pąki kwiatowe zmarzną i kwiatów nie będzie, o czym sama doskonale wiem. I widzę to także w moim pobliżu, w ogrodach, w których tego się niestety nie robi. Czy moje hortensje w tym roku zachwycą? Mam nadzieję, że tak, bo taki mam właśnie plan na ten sezon. Szukając okrycia dla dalii, wpadłam na bardzo prosty i fajny pomysł, by dobrze je zabezpieczyć przed zimnem. Ale tylko te dalie, które sadziłam do donic pod koniec lutego, a do gruntu w połowie kwietnia. Jak nigdy wcześniej moje kosze wiklinowe bardzo się do tego przydały, bo nie wpadłam dotąd na to, by je po prostu odwrócić do góry dnem. A to okazało się być wspaniałą osłoną na te kilka dni. Wykorzystałam także do tego większe kamienie, które mam i tu, i tam. I to one były także bardzo pomocne, bo dociskały kosze do ziemi, by nie zwiał ich wiatr lub też nie przewrócił. Kosze są praktyczne dla roślin, ponieważ osłaniają przed zimnem, przepuszczając słońce i wilgoć, co pozwala na prawidłowy ich wzrost. Więc liście są ładnie zielone, odżywione i dużo większe, bo przecież w tym czasie miały tak jak w szklarni. Bardzo lubię takie proste pomysły i rozwiązania. A Wam, jak się ten pomysł podoba? Dajcie znać w komentarzach. No i udało się, bo zobaczcie, jak one wyglądają. Jest fantastycznie. Żaden listek nie ucierpiał. Mam wielką radość z koszowego pomysłu. Jestem po prostu przeszczęśliwa we własnym ogrodzie. Widzę już morze kwitnących dalii. Czekam szczególnie na te nowe odmiany. Kosze były tymczasowym domem tylko dla dalii sadzonych wcześniej do donic, bo dla tych sadzonych bezpośrednio do gruntu nigdy nie stosuję żadnych okryć, ponieważ o tej porze roku większość całej rośliny jest po prostu w gruncie i jest bezpieczna. Ale też przypomnę o tym, że zanim je posadziłam na miejsca docelowe, to moczyłam je w wodzie dosyć długo. Nie przez godzinę, a nawet nie przez 2 godziny, tylko przez całą dobę, a nawet nieco więcej. I to ma ogromne znaczenie, co widać po każdej roślinie, ponieważ teraz przy każdej z nich widać już mały listek, a mamy dopiero początek maja.
W czasie sadzenia także podlałam je sporą ilością wody, która nadal utrzymuje się w ziemi. I to wszystko razem sprawia, że karpy mają to wszystko, czego potrzebują do wzrostu. Więc rosną. Wokół nich nie ma jeszcze żadnych ślimaków, natomiast jest sporo chwastów, więc przyciągają moją uwagę. A że lubimy się bardzo, to często coś tutaj robię, by było ładnie na tej prawie pustej rabacie przy daliach. A tutaj posadziłam jedną z największych moich karp. Stąd i liści wypuściła najwięcej. I bez okrywania ma się doskonale. Połowa kwietnia więc w moim rejonie Polski, czyli w centrum, jest dobrą decyzją na sadzenie dalii do gruntu. A wszystkich dalii na tej rabacie mam 25 i każda z nich do tej pory wypuściła już liście. Nawet nie jeden, a kilka nawet więcej. Oczywiście w waszym rejonie może być to zupełnie inaczej, ale warto odważyć się i spróbować mieć kwitnące dalie wcześniej niż dotąd. Zachowując przy tym oczywiście ostrożność, bo kiedy nadchodzi zimna noc, można jej okryć dużym pojemnikiem, włókniną, na przykład dużą donicą, czy właśnie tak jak ja, koszem, który później jest ozdobnym elementem ogrodu przez cały sezon. Lubię zmiany i nowe pomysły, zwłaszcza w ogrodzie. Z floksami szydlastymi poeksperymentowałam rok temu. Wcześniej nie odważyłam się ich ruszać. A ten efekt końcowy tej małej rewolucji widzicie już teraz na tej rabacie. Jak Wam się podoba? Napiszcie proszę. Rok temu nie miałam ich tyle w tym miejscu, a teraz wiem, że jest to roślina fantastyczna, o bardzo szybkich przyrostach, jeśli ma odpowiednio dobre podłoże, czyli przepuszczalne i wilgotne, ale także słoneczne miejsce. Można ją wtedy rozmnażać i tworzyć własne dywany w nowych miejscach. Najlepiej to robić oczywiście od razu, kiedy floksy przekwitną. Rozmnażanie w poprzednim sezonie zaczęłam od wykopania wszystkiego, co tutaj rosło, a było tego dużo mniej niż teraz. Sadzonki były ze sobą mocno poplątane, ponieważ były wiekowe. Miały długie pędy, często od nasady suche, zupełnie gołe, bez liści. I wtedy wzięłam nożyczki i poskracałam je, zostawiając tylko 1/4 długości, czyli bardzo mało. Podłoże tworzyło sporą nieckę wokół iglaka, czyli taki dół, który musiałam wypełnić i wzięłam do tego duży worek kompostu. Z całego tego chaosu brałam małe kępy i zapełniałam nimi miejsce przy miejscu wokół iglaka, sadząc je w odległości co 20 cm.
Podlałam je solidnie, a potem jeszcze co kilka dni patrzyłam, czy jest wilgoć i podlewałam, jeśli nie było. I nic się niestety przez pewien czas w ogóle nie działo. Ale to zupełnie normalne, ponieważ roślina musi mieć czas na ukorzenienie się. Potrzebna jest tutaj cierpliwość. A ja dopiero widziałam efekty po miesiącu, więc moja podpowiedź dla Was jest taka, abyście nie spodziewali się od razu nie wiadomo jakich przyrostów tuż po rozmnożeniu. Potrzebny jest czas. Do późnej jesieni z wielką ciekawością zaglądałam i obserwowałam, jak się te sadzonki mają i jak przyrastają nowe pędy. Czekałam bardzo niecierpliwie na tą wiosnę, na ten maj, by zobaczyć ten końcowy efekt. I dzisiaj jest dokładnie tak, jak chciałam. Jasnofioletowy, gęsty dywan małych kwiatów wygląda przepięknie. Bardzo mnie cieszy i niech to trwa jak najdłużej. Różowy fragment dodałam wtedy po to, by mieć kolejny kolorowy dywan, bo to ciekawa plama w ogrodzie. Teraz już wiem, że ten kolor dobrze się u mnie prezentuje i dlatego wykorzystam go w nowym miejscu. A ciekawe jest to, że właśnie dzisiaj wymyśliłam to nowe miejsce na nowy dywan. A już wydawało mi się, że wszystko dobrze zagospodarowałam. A tu znalazł się jeszcze mały fragmencik i oczywiście go wykorzystam. Bo kiedy przyjdzie odpowiedni czas, kiedy te floksy szydlaste przekwitną, to od razu zadziałam, czyli od razu rozmnożę, przeniosę i posadzę. Czyli zrobię taki szachmat i będzie znów coś nowego. Zapraszam Was już dziś na wspólne rozmnażanie floksów szydlastych. Napiszcie więc, jakie macie u siebie kolory i czy znajdzie się nowe miejsce dla tych rozmnożonych. Życzę więc dobrej pogody, miłej pracy w ogrodzie i dziękuję za wszystkie łapki w górze, każdą subskrypcję i komentarz. Miłego dnia. Pozdrawiam!